Niestety, ale skupienie uwagi ludzi jest coraz gorsze. Młodych ludzi przede wszystkim jest coraz gorsze. Nie potrafią się skupić nawet na kilka sekund. Za sprawą TikToków. Zobacz, ja, ja wrzuciłem dla testu dzisiaj na Facebooka, nie wiem, tak rano jakoś, bo to nawet nie wiedziałem, że nie da się na przykład ustawić, żeby później upubliczniło, więc wrzuciłem od razu, bo tak wrzuciłem, chciałem zobaczyć, czy da się rolki, czy ja mogę rolki wrzucać. I tak, da się, jeśli klip będzie w pionie i do sześćdziesięciu sekund, to automatycznie jako rolka jest. Tak samo jak na YouTubie i te shortsy. Czyli to jest taka, taki, taki TikTok, nie? I na YouTubie nie ma takich informacji, znaczy te informacje nie są dostępne tak w twarz, od razu nie są widoczne, ale na Facebooku już są. I teraz słuchaj, klip, weź mi z tym wyjdź, pies, dobra, zabieram to. Klip trwa sześćdziesiąt sekund. Zobacz, ludzie nie potrafią sześćdziesięciu sekund wytrzymać, ok? I teraz tak, łączna liczba odbiorców tysiąc siedemset. I teraz tak, wyświetlone minuty, tam trzysta, tam ileś minut, yy, odtworzenia tysiąc siedemset. I teraz zgadnijcie, jaki jest średni czas oglądania tego klipu trzydziesięciosekundowego, gdzie mówię o tym, że yy, laska uważa, że jak mężczyznom podobają się dziewice, to jest to romantyzowanie pedofilii. Dokładnie. A dokładnie to czternaście sekund, czyli oni nawet do mięcha nie dotarli, rozumiesz? Większość nawet do mięcha nie dotarła. czternaście sekund, chłopie. Gdzie mięcho jest pod koniec. Tak w połowie pod koniec. czternaście sekund. Zobacz, jak ludzie nie potrafią na parę sekund uwagi skupić. No chłopie, ja mam wrażenie, że należę do pokolenia, które jest w stanie oglądać nawet osiem godzin. Ja mogę ci pójść do kina na maraton i będę siedział, oglądał wszystko ze skupieniem. Ja mogę ci włączyć film, tak jak nawet mam, miałem włączony. Obejrzałem pierwszą godzinę, bo później no w streama odpalam, ale jak pracowałem sobie, robiłem tu swoje rzeczy, to oglądałem. I nawet wam pokażę, co, znaczy pokażę, o, pierwszy odcinek, bo on tam zatrzymał i tak dalej, trwał pięćdziesiąt trzy minuty. Obejrzałem całe, nic nie skipowałem. Następny plik, który zacząłem oglądać, jestem na jedenastej minucie, jak zapauzowałem, nie wiem, sobie brzdęka, tu sobie coś robię, prawda, i tam sobie zerknę i tak, uu, na chwilkę się za, zatrzymam, jak na przykład, żeby coś przegryźć, prawda, i, i sobie mi to leci i mogę nawet i wiesz, usiąść sobie, po, położyć się i sobie ewentualnie, chociaż nie mam czasu na leżenie tak naprawdę, i te trzy godziny jestem w stanie mieć uwagę. A tutaj piętnaście sekund, kurwa, gościu, i nie są w stanie wytrzymać, gościu. piętnaście sekund i wyłączają. No to jest komedia. czternaście.